Witam w kolejnej części naszych spotkań na temat zalet ogłoszenia upadłości. Egzekucja komornicza w znaczny sposób powiększa Twoje zadłużenie. Naliczane są dalsze odsetki, koszty egzekucyjne, koszty zastępstwa w egzekucji i inne koszty. Nawet w przypadku bezskutecznej egzekucji Twój dług narasta. Wierzyciele, aby uchronić się przed zarzutem przedawnienia zobowiązania, będą wszczynać kolejne postępowania egzekucyjne, a one tylko spotęgują stan Twojego zadłużenia. W upadłości odpowiadasz za zobowiązania, która powstała do dnia ogłoszenia upadłości, a koszty postępowania upadłościowego mogą zostać zapłacone ze środków Skarbu Państwa, których ostatecznie być może wcale nie będziesz musiał spłacać lub spłacisz je tylko w niewielkim zakresie. W zależności od końcowego rozstrzygnięcia w Twojej sprawie, Twoje główne zobowiązania również będziesz musiał spłacić, lecz raczej nie w całości, a być może uzyskasz nawet całkowite oddłużenie. Na temat tego, w jaki sposób może zakończyć się postępowanie upadłościowe, będziemy rozmawiać w niedalekiej przyszłości. Dajcie łapkę w górę i obserwujcie nasz profil po więcej informacji.